Wróciliśmy po igrzyskach, wprowadziłem się w piątek dopiero do Bełchatowa. Także no, wczoraj pierwszy dzień w pracy. Na pewno po, po zmianie klubu, po kadrze do takiego klubu jak P G E Skra trafiłem i no wyzwanie jest na pewno. Wiadomo, Skra jest utytułowanym klubem. Trafiłem tutaj no też na pewno troszeczkę po namowie niektórych zawodników. Zdecydowałem się. Myślę, że będzie dobry sezon. Przygotowanie do sezonu to jeszcze tak te pierwsze kroki. Myślę, że z każdym następnym dniem ta, ta forma i, i e, sprawność chłopaków będzie rosła, także jeszcze troszeczkę czasu mamy do, do, do pierwszego meczu ligowego. Myślę, że teraz jeszcze mamy parę sparingów przed sobą, jakichś turniejów przygotowawczych, także e, jest jeszcze trochę czasu, żeby tą formę jak najlepszą złapać. Na pewno jest Skra, P G E Skra jest na pewno no, jednym z lepszych liczących się klubów, jeżeli chodzi o, o, o Polską Ligę PlusLigę. No i może nie nazwałbym tego awansem, no ale na pewno jest to, jest to jakieś może wyróżnienie dla mnie osobiście, że, że będę pracował w, w teoretycznie lepszym klubie. Tak. No na pewno jest to troszeczkę łatwiej, jeżeli zna się no, praktycznie połowę, <laughs> połowę sztabu, e, e, z którym się będzie pracowało. E, natomiast nie ma dla mnie problemu współpracowania z nowo poznanymi osobami. Raczej łatwo nawiązuję kontakt i, i nie mam z tym problemu. Zapraszam wszystkich kibiców do, do wspierania nas, kibicowania przez cały sezon i oczywiście P G E Skra musi tutaj jak najlepszy rezultat uzyskać. I to między innymi musi być wasza zasługa.